A w dzisiejszym odcinku odpalimy trzy paczki za dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Dodatkowo odpalimy szalone playa piki i co najważniejsze, zrobimy paczkę z ikoną. Paczkę z ikoną z nielimitowanym overallem, proszę Państwa. Mamy w tym momencie pięć dziewięćset F P ków i wiem, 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 wiem. Wiem, że mówiłem, że nie doładowujemy w, na tym koncie FIFA Pointsów, natomiast miałem doładowane, e, konto na PlayStation Network, Network i postanowiłem, że kurczę, troszeczkę kontentu sobie zrobimy więcej, bo fajne paczki się pojawiły, fajne player picki się pojawiły w sklepie, no i dodatkowo zrobimy też paczkę z ikoną, moi drodzy. Paczkę z ikoną, a jeśli wy chcielibyście sobie wzmocnić składzik, żeby na przykład nie kupować FIFA Pointsów, bo uważam, że to jest bezsensowne i nieopłacalne pod kątem takim pragmatycznym, to dużo lepiej jest doładować sobie, e, coinsy na fcoins kropka g g z kodem LISEK. Pamiętajcie, że z kodem LISEK dostajecie dziesięć procent więcej, a teraz lecimy ze wstawką promocyjną. No i jesteśmy już na stronie Fcoinsa, gdzie możecie kupić coinsy do F C dwadzieścia sześć na dowolną platformę P S cztery, P S pięć, Xbox, P C. Coinsów możecie zakupić ile tylko zechcecie. Pamiętajcie o tym kodzie LISEK H D, bo dostajecie dziesięć procent więcej coinsów przy zamówieniu, więc warto. A ewentualnie jeśli będą jakiekolwiek problemy, to możecie dawać mi znaka, bo wtedy, e, reagujemy, że tak powiem, reaguję osobiście. E, Pamiętajcie, że tutaj pięć procent podatku od E A jest pokrywane, dwadzieścia cztery na siedem jest dostawy monet. E, macie tutaj, stosują panowie z Fcoinsa najbezpieczniejsze metody na rynku, które aktualnie dają gwarancję dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent niewykrywalności. Możecie także sprzedać coinsy na stronie Fcoinsa. Możecie tych coinsów sprzedać ile tylko zechcecie, od trzystu, od trzystu tysięcy do trzydziestu milionów. Platforma P S cztery, P S pięć, Xbox, P C. Więc co? Pamiętajcie o kodzie LISEK H D, który daje dziesięć procent więcej coinsów przy zamówieniu, a my wracamy do F C dwadzieścia sześć. No i proszę Państwa, wracamy, wracamy do tego naszego szalonego F C dwadzieścia sześć. czterysta F C pointsów leci na początku, pik z trzema kartami osiemdziesiąt siedem plus. Więc w sensie jedną możemy wziąć, ale trzy dostajemy. Czyli można powiedzieć, że dostajemy trzy karty osiemdziesiąt siedem plus, czyli to jest paczka tak jakby trzy iks osiemdziesiąt siedem plus, tak? Aha, okej. Naprawdę? <laughs> Zajebiście, ej. Szczerze, nie widać, kto tam jest. Z-, o, okej, czyli w pierwszej, pierwszym piku nie było, yy, nie było widać, a w poprzednich było widać. Nieźle. Naprawdę, proszę Państwa, nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, jedziemy dalej. Drugi playa pick, bo mam w planach otworzyć trzy paczki, które są tutaj. Czyli do tego potrzebujemy cztery tysiące pięćset FIFA Pointsów.
Jedziemy teraz z drugim playa pickiem. Ja w ogóle lubię piki. Nie wiem jak wy, widzowie, ale, ale ja lubię w ogóle playa piki w F C dwadzieścia, w sensie lubiłem zawsze. O, Patrick Guijarro, osiemdziesiąt dziewięć, nice. Dobra, to chyba nic... O, Mapilion! To co, teraz y, Hansen? O, ikona? Nie, João Cancelo! Dobra, moi drodzy, mamy no new event. New card event, pięć gwiazdek sztuczek, każda karta ma z tego eventu, takie chodzą plotki. Natomiast czy João Cancelo jest cokolwiek warty na rynku transferowym? W sensie to i tak jest karta niewymienna. Ale dobra, no można powiedzieć, można powiedzieć, widzowie, że trafiliśmy kartę ze special eventu. Można powiedzieć, można powiedzieć, że João Cancelo by był. No ale specjalnie dla was tutaj wybieram po prostu kartę o najwyższym overallu. Umówmy się, umówmy się. Eee, jedziemy, jedziemy. Będzie boom. Irene Par, no kurde, każda karta z Barcelony, nie? Każda karta from the Barcelona już jest. O, Chelsea, Anglia? Brąz, dobra. Irena Paredes, spoko. Natomiast, natomiast, moi drodzy, najważniejsze i tak jest teraz przed nami. Bo teraz mamy trzy paczki, trzy paczki, które dadzą nam, uwaga, sześćdziesiąt kart osiemdziesiąt cztery plus. Więc mam nadzieję, że te paczki rozbiją delikatnie bank. Delikatnie rozbiją bank. Szukamy walkoutów oczywiście, choć te walkouty oczywiście nie są pewne. To jest pewnego rodzaju minus, ale jedziemy, jedziemy. O! Special card! Ej! O Jezu! Mojica! O kurna! I inform jeszcze! I kto to jest? O! Hanko! Ej, ale ten Mojica chyba ciekawy jest. Tak mi się coś kurczę wydaje, że ten Mojica taki no... No, no, na dwadzieścia tysięcy idealnie. Idealnie mój nos powiedział, że dwadzieścia tysięcy kosztuje. Dobra, pierwsza kart-, pierwsza paczka. Powiem szczerze, że to jest paczka na zasadzie takiej not bad. Trafiamy kartę niby specjalną, niby to jest w porządku, ale no wiadomo, że chciałoby się czegoś więcej. Chciałoby się zaszaleć, zaszaleć. Tą zieloną za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy nie lepiej. Aha. Ej, bez kitu. Czekaj. Nie, no to jest to samo. pięć o gwarancji osiem sześć plus. A, okej. Ty, faktycznie, co ja tu żem naszpącił? Ty, Kliszu, czemu żeś mi wcześniej nie powiedział? Ale żeśmy zrobili tutaj ruch. No come on. Dobra, to niezły ruch. Yy... No, dobra. Zobaczymy, zobaczymy, bo musimy czekać w tym momencie. Dobra, jest karta Speciality i zobaczmy. Środkowy pomocnik, France Elise, Ligue jeden. I to jest Nicea. No i nie wiem, kto to jest. Rabiot? Nie, to nie będzie Rabiot, to będzie Ndombele. I... O, double walkout z, z kart specjalnych. Okej, kto? Kto to jest? Dest.
Co to kurczę jest? Ale może coś jeszcze? Dobra, Haki... O Jezus Maria, Jezus Maria, jak tu sypło. Hakimi, Ndombele i Dest. Powiem tak, widziałem lepsze paczki, ale widziałem też dużo gorsze. Ten Ndombele nawet ciekawy, ten Dest też ciekawy. Eee, no tego Hakimiego może jak się połączy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, moi drodzy, jeszcze jedna paczka. Jeszcze one more pack. One more pack. Jedziemy, proszę państwa, kolejna paczka. tysiąc pięćset F C pointsów. Dobra, jest złoto. Napastnik, Norwegia, to będzie... Hmm, City. Hmm. A to będzie Erling Haaland. Aha, okej. Dobra, Inform. I Hanko znowu. No dobra, ej, to w szoku jestem trochę. Szczerze w szoku jestem. I Rodri, ej, zajebista paczka do overallowo. Bomba. Bomba overallowa, naprawdę. Bomba overallowa fest, nie? Więc spoko, zajebiście. Okej, znowu mamy y, muchos gracias y, do trade pile'a. No dobrze, moi drodzy, to w takiej sytuacji przechodzimy do W B S-ów. No i co? Nie chyba, y, nie chyba, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zrobić paczkę z ikoną, bez limitu overalla, ulepszenie podstawowej ikony, zdobądź paczkę maksymalną, w sensie bez overalla żadnego, bez limitu. No zobaczymy, czy się to uda. Zobaczymy, zobaczymy. osiemdziesiąt osiem overallka. Musimy nastukać, no musimy nastukać, czy nastukamy? Zobaczymy tak naprawdę, bo wszystko, wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, jak to mawiają, tak? Skład przepalamy, ostatni skład. I w związku z tym przechodzimy do paczki z ikoną. Paczka bez limitu overalla. Więc tutaj naprawdę, naprawdę może bardzo dużo dobrego się wydarzyć, ale też może bardzo dużo żenujących trafów się tutaj pojawi. No to są też fakty, tak? To są fakty, że tutaj też dużo, dużo mm, złych elementów się może, że tak powiem, pojawić w naszej zabawie. Ja tutaj się w tym momencie pokazuję na pełnym ekranie. Widzę, że paczka już kątem oka została wrzucona, nie ma duplicate'u i proszę Państwa, rozpoczynamy zabawę. Zabawę polegającą na tym, że wchodzimy w transfery, wchodzimy w listę transferową i nasza zabawa polega na tym, że zaczynamy od topowych narodowości. Brazylię zostawiamy na samym końcu, na szarym końcu. Natomiast y, potem, jeśli tu w topowych nie będzie, no to przechodzimy do y, tych dalszych, tak? A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, K i tak dalej. Hiszpania. Nie ma Hiszpanii, let's go! Paweł, pan Paweł powiedział, że będzie Hiszpania, więc Paweł jest to tak zwana kłamczucha, ale jest Michael Owen, matko jedyna, Chryste Panie, co tu się podziało?
Mikey Owen! Chociaż ten Owen nie wygląda tak źle, jak tak się na niego spojrzymy. To nie wygląda Mikey Owen źle. Ale przepaliłem prawie wszystkie karty, które dostałem dzisiaj. Przepaliłem na Mikey'ego Owena. I to jest zła informacja. Szczerze. To jest big, big, big bad information. Ja w ten sposób po prostu zakończę ten odcinek. Bo jestem zażenowany.